Moja ulubiona pizza w tej części świata się robi. A to jest etui wodoszczelne, jakie kupiłem w Intersport, ale jednak nagrywanie tym pod wodą i telefonem komórkowym to nie jest dobry pomysł, bo ekran dotykowy nie działa pod wodą i w ogóle nic nie widać na wyświetlaczu, więc kupię po prostu jakąś kamerę dobrą. A dziś pływałem sobie w takim oto miejscu i znalazłem taką oto muszlę. Jadę na plażę w miejscowości Gava. Dzisiaj chyba jest jakiś dużo mniejszy ruch. Pewnie dlatego, że rano padało i jeszcze jest trochę chmur. Myślę, że dzisiaj raczej nie będę pływał, ponieważ nie będzie mi się chciało. Ponieważ jutro cały dzień będę sobie siedział na różnych plażach i pływał. Więc dzisiaj chyba tylko się skupię na jeździe na rowerze. A dlaczego jutro odwiedzę wiele plaż? Ponieważ już jutro planuję powrót do domu i będę jechał na rowerze wzdłuż wybrzeża do Blanes. I właśnie dotarłem do plaży w miejscowości Gava. Jest trochę fal. I gdzieś słońce znikło za chmurami niestety. Więc chyba na samą plażę nie wejdę. Pójdę sobie na promenadę. Wypiję Sprite'a i wracam. Takie oto wakacje. Natomiast jutro pogoda będzie o wiele lepsza, o ile wierzyć prognozie. O, znów się zoom robi. Ja nie wiem, czy ci pracownicy hoteli i hosteli w Barcelonie to złodzieje, czy po prostu ludzie niekompetentni, którzy nie rozumieją, co się do nich mówi. No bo już drugi raz miałem podobną sytuację, czyli zrobiłem rezerwację, podszedłem do recepcji, powiedziałem, że zarezerwowałem łóżko na jeden dzień dłużej. No i ta kobieta, która mnie obsługiwała, to kazała mi zapłacić. Ale ja mówię, że już zapłaciłem, a ona twierdzi, że nie, nie, nie zapłaciłem. To ja patrzę na historię moich operacji w banku i tam jak byk jest napisane, że już zapłaciłem. Więc ona, upierałem się, że zapłaciłem. To ona spojrzała w tym swoim komputerku, no i a, rzeczywiście zapłaciłeś. Kurczę, iż gdybym zapłacił, to już drugi raz miałbym tą samą sytuację, że zapłaciłem dwa razy za to samo i nie wiem, czy by mi zwrócili.
Jeszcze mówię do tej kobiety, że czy nie trzeba przypadkiem odświeżyć karty, bo no doba hotelowa upływa o 11:30. No tego już nie powiedziałem. Upływa o 11:30 doba hotelowa i pewnie <clears throat> po upłynięciu tej doby już moja karta nie będzie ważna. Ona powiedziała do mnie, nie no, zostajesz w tym samym pokoju, na tym samym łóżku. No to zobaczymy, czy nie trzeba będzie odświeżać. Wrócę niedługo i to się przekonam. A tego się nie spodziewałem. W tym błocie normalnie żyją żółwie. To jest prawdziwy żółw. Tylko się nie rusza. O, trochę się ruszył. Jak tylko mnie zobaczyły, to wskoczyły do wody. O, chwileczkę, rower odstawię. Może się uda lepiej go sfilmować, tego gostka. O, schował się. A tu są. Tu jest jeden. A tutaj drugi. Naliczyłem i około 5 takich żółwi tutaj jest. O, ten rusza łapkami. Czy to są dziko żyjące żółwie? Czy komuś uciekły? Czy ktoś je tu specjalnie zostawił? O, ten sobie pływa. Tam taki malutki jest. W sumie nie jest to błoto, tylko taka brudna rzeczka. Jak się jedzie z lotniska do Barcelony. Przejeżdżałem tędy wiele razy, wielokrotnie, ale jeszcze nigdy nie widziałem tutaj żółwi. Jest 31 sierpnia. Jadę do Badalony, znaczy zbliżam się już do Badalony. Tam zostawiam Barcelonę. Tam jest Badalona. Pogoda ładna. Około godziny 9. A jadę, tak jak wczoraj mówiłem, do miejscowości Blanes.
I teraz będzie długi odcinek po drodze pieszo-rowerowej na promenadzie. A to jest morze. Już minąłem miejscowość Premia de Mar. I niestety od tego momentu trzeba jechać już po drodze. Ale nie cały czas. Jestem w miejscowości Mataro. I to jest mój pierwszy pobyt na plaży. Dzisiaj tutaj w oddali widać chmury, tam nawet pada deszcz. Aczkolwiek wydaje się, że te chmury przesuwają się akurat w moim kierunku gdzieś. A nade mną już jest bezchmurnie zupełnie. Znaczy nie przesuwają się w moim kierunku, tylko w kierunku, w którym będę jechał. Kolejna plaża. Wygląda na to, że chmury te poruszają się wolniej niż ja. Wjechałem pod nie. Ach, byłem tam. A teraz jadę tam w stronę czarnych chmur. To jest fajna plażyczka. Ale z tym moim rowerem i z tobołkami nie jest łatwo dostępna. Więc jadę dalej.
Pokoik hotelowy w hotelu Stella Marie Marin, czy jak mu tam, skromny, ale fajny. Jest klima, jest malutka wanna, jest balkon, drzwi nie mogę otworzyć, ale jest taki malutki balkonik. Widok nawet niezły. 200 coś złotych za noc. Jedna z najtańszych opcji w Blanes. Dobra, bo już po 16 to lecę na plażę. Widok na jakieś wzniesienia okoliczne, wyżyny.
Koniec tego pływania na dziś. Wracam do bazy. Niestety nie wszystko udało mi się nagrać. Widziałem też meduzę, która wyglądała mniej więcej tak jak na tym zdjęciu. Próbowałem się do tej meduzy zanadto nie zbliżać, aczkolwiek coś mnie poparzyło i mam taki ślad. Dziś mam jeszcze tylko jedno zadanie. Obalić piwo do końca. A jutro myślę, że dalej będę jechał na północ. A jeżeli pogoda się załamie, to po prostu podjadę pociągami kawałek.